No hej, z tej strony Olopomidoro. W dzisiejszym odcinku kupimy sobie skina do Poco. Ale nie będzie to taki zwykły skin, bo będzie to trochę zbugowany skin, który tak naprawdę Supercell nie powinien dać na taką cenę. Już możecie się domyśleć, co to jest za skin, którego wyzywałem na streamie, ale tak szczerze stwierdziłem, że ten Trash Poco ma zakola i dlatego nie chcę go kupować, bo jest taki, no nieważne, bo ma po prostu zakola. A ten coraz bardziej mi się zaczyna podobać. Jak się dłużej na niego patrzy, to jest coraz i to coraz to lepszy. Więc w dzisiejszym odcinku kupimy sobie zbugowanego skina i zaraz wam powiem, dlaczego jest on zbugowany. A jeszcze przed zaczęciem odcinka przypominam wam o łapce w górze i subiku z dzwonkiem oraz na wbiciu na Moonlight Games, czyli moje studia na Roblox, jeżeli ktoś tam lubi Robloxa, oraz na Gummymc, czyli mój serwer Minecraft. A ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Więc tak jak już mówiłem, w dzisiejszym odcinku kupimy sobie zbugowanego skina do Poco. Jako już jestem kolekcjonerem skinów do Poco i potrzebuję każdego oprócz pirata, bo pirata nie ma, no to kupimy sobie tego skina, ponieważ jak widzicie, no z gemów z karnetu następnego uda nam się kupić Trasha, ale ja mówię, że z gemów. Otóż dlatego, bo będzie wychodził prawdopodobnie nowy skin do Poco. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat nowego właśnie update'u, który będzie, zostawcie tutaj sporo łapek w górę, to postaram wam się nagrać fajny film, króciutki, na temat całego update'u, co wszystko wiemy, albo jak wyjdzie Brawl Talk, to po prostu wam go całego skrócę. Oraz znajdę tam rzeczy, których na pierwszy rzut oka nie widać. Więc co, w dzisiejszym odcinku już tak jak już mówiłem, no kupimy sobie to. Nie ukrywam, będzie trochę bolało, no ale wszystkie skiny do Poco trzeba mieć. Więc co, mamy tutaj za 2974 blinku oraz za 62 gemy. I dlaczego on jest zbugowany? Wejdźmy sobie w epickie skiny i jak widzicie, tak na pierwszy rzut oka nie widać go tutaj. A to dlatego, że jest on po prostu nie na dole, dokładnie nie na dole, ale jest on w mitycznych skinach. Tak, jest to mityczny skin CCTV Poco i kosztuje tylko i wyłącznie 150 gemów. Może to się wydawać dużo, ale jak za mitycznego skina jest to o 50 gemów mniej oraz możemy go kupić za blink. No weźmy sobie go jeszcze, przetestujmy i zobaczmy. Ataki mi się tak średnio podobają, ale no dobra, niech będzie, już kupimy, żeby tak dla odcinka. Tak naprawdę kupiłbym tamtego, ale po prostu wydaje mi się, że odcinek kupiłem zbugowanego skina do Poco będzie trochę lepszy. No emotki oczywiście nie zobaczymy, ale jako już jestem mainem Poco, w sumie jest niezły ten skin. Jak tutaj na pierwszy rzut oka nie wyglądał tak dobrze, to na drugi rzut oka wygląda nawet nieźle. Więc sobie go kupimy i prawdopodobnie zagramy jakąś gierkę, więc 3, 2, 1. Poczekajcie, jeszcze musimy potwierdzić. I co? Lecimy, mój drugi mityczny skin na tym koncie. No i lecimy z CCTV Poco. No tego chyba się nikt nie spodziewał, ale tak szczerze, Już na drugi rzut oka wygląda on 100 razy lepiej. Zróbmy sobie tutaj screena tutaj też. Oczywiście chyba tej ikony gracza nie będę sobie używał, ponieważ no mam chyba lepszą. Możemy jeszcze zobaczyć, jak ona będzie wyglądała w tym miejscu. Oczywiście ja jestem kolekcjonerem także ikon gracza, więc ciekawe. No nie wiem, wydaje mi się, że ta jedynka jest lepsza, więc wydaje mi się, że sobie ją zostawimy, a tutaj jakbyśmy zmienili to na to, to nie wygląda to dobrze. No ale okej, mamy lepszego już skina, wydaje mi się, że tego Star sobie wywalimy stąd i weźmy tego CCTV. A nie, bo <laughs> wywaliłem złego. No i co, zagrajmy sobie oczywiście, a weźmy sobie oczywiście tak, no i zagrajmy sobie jakieś tutaj, powiedzmy tego Brawl Balla, zobaczmy, jaka jest mapa, jest taka klasyczna, więc możemy sobie oczywiście zagrać tym Poco. No i co, na ostatnim streamku udało nam się tutaj sporo wbić masterii i za niedługo robimy właśnie to, więc jestem giga, no giga fajnie, mi się podoba, że wreszcie będę miał pierwszą masterkę. Trochę już dużo czasu chyba minęło od dania tych masterek. No bo dobra widzowie, ja tu już za bardzo przedłużam, zostawcie suba. I co, jeszcze ej, emotkę trzeba dać, emotkę trzeba dać, zapomniałem o tym. Weźmy sobie tą patrzącą na tą, aha nie, ona nie ma animacji. No to nie, to jednak nie zmieniajmy tej emotki. No i co, lecimy Brawl Balla, nie chcę grać z randomami, ponieważ no będzie to skutkowało prawdopodobnie przegraną w większości przypadków. Na tych pucharkach widzę, że ludzie grają bardziej w teamie, bo nie dobrało wcale żadnych takich randomowych graczy. No i co, gramy? Kto jest tutaj przeciwko? Bibi, Surge i Shelly, więc w sumie spoko. Ja mam tego nowego skinka, ej, nawet nieźle wygląda, jest spoczko, więc prawdopodobnie będę go używał. No a taki też ma w miarę git. Oczywiście ja tu mam Star Power na leczenie, jak ktoś nie wie jak grać. W sumie, widzowie, jeżeli chcecie odcinek jak grać Poco, to możecie tutaj zostawić sporo łapek w górę, tylko na taką Bibi, no to oczywiście wiecie. No ale ja tam trochę już tym Poco mam lekkiego skilla, więc mogę wam zrobić taki odcinek, ale to po prostu musicie zostawić łapeczki w górę, no tylko, że wiecie, jak tutaj podjeżdża nas tank, to nie ma szans, tym bardziej, że no nasz team nie jest aż taki dobry, bo mamy tutaj Koletkę oraz, no w sumie jest mniej więcej dobry, tylko oni po prostu nie grają tak na poważnie, no bo jak wiecie, no to jest po prostu mapmaker, no to jest po prostu <laughs> na mapmakerze, za dużo mówię po prostu. Dobra, rozwaliłem tego Surge'a i teraz sobie tutaj tą Shelly też rozwalmy. Ogólnie Poco nie jest też złą postacią, może się wydawać, że no jest jedną z najsłabszych postaci w grze, ale nie jest tak wcale, ponieważ zadaje no nawet spory damage, no spory, dobra, spory to bym nie powiedział tak szczerze, ale zadaje obszarowy damage, co pozwala właśnie nam na właśnie zrobienie, to nie wiem, takiego masowego damage'u, dlatego na trójki on się giga przydaje. O, tutaj odepchnęła i chyba idealnie będziemy mieli bramkę i... Aha, no, dzięki, że mi zabrałeś, super. Ale tak szczerze, w gierce podoba mi się ten skin. W przeciwnej drużynie nie wygląda tak spoko, ale tutaj w tej drużynie, jak ja nim gram, jest w miarę gites, więc wydaje mi się, że jest to bardzo fajna oferta, tym bardziej, że także na potrzeby odcinka to zrobiłem, ponieważ no kupiłem zbugowanego skina, ale no niestety teraz przegrywamy, bo trafiałem na bramkę. No jakoś tutaj nie próbowałem się bardziej skupić, chciałem z wami sobie trochę <laughs> no fajną ikonę przegrania. Ciekawe, w ogóle nie widziałem jeszcze tego, ale ciekawie to wygląda tak szczerze. No Skin ogólnie sam w sobie jest taki totalnie inny niż te Poco. No ale najbardziej to oczywiście podoba mi się ten Desperado. Jakbym zrobił tutaj ranking tych wszystkich, które mam, ogólnie wszystkich, które są w grze, to na pierwszym leci Desperado, na drugim leci Serenade, później leci CTTV, później leci chyba właśnie Star Poco i na koniec, w sumie nie, dobra, weźmy sobie tego Trasha i później Star Poco, bo wydaje mi się, że te skiny są równie takie, no średnie. No i co, zagrajmy sobie znowu tym skinem, tym razem możemy sobie zagrać na Bounty, ciekawe czy będzie dobry, ale na pewno nie pod ten Star Power, tylko pod ten, więc lecimy sobie, zagrajmy jeszcze tą gierkę Bounty i wydaje mi się, że to już będzie koniec. Co to jest za mapa? No ogólnie już za niedługo wbijemy tego Golda trójkę, no możecie ten coś gadać, ale widzowie, no jest to trudne chyba wbić na tym Poco, tym bardziej, że często się nie ma tego Star Playera na tym Poco i gramy teraz nie bardziej pod healing, tylko bardziej pod damage. Weźmy tutaj, o, zrobiliśmy tam jakiś też damage lekki, weźmy tutaj, uleczmy tego naszego Greya. Ja bym poszedł tym portalem. Aha, dobra, ciekawie to jest zrobiona mapa. Tutaj pyk, ojojoj, ej, aha. Nie no, bo we mnie był i nic z tym nie zrobił, ale no niestety giniemy. Nie lubiłem tego trybu Bounty, ponieważ tutaj można było mieć giga, giga dużo gwiazdek, a później po prostu totalnie nic. No właśnie, dlatego też się przydaje ten drugi gadżet, w sensie Star Power, sorry. Więc muszę grać bardziej bezpiecznie, bo tutaj nie wygląda to na razie za dobrze, bo przegrywamy, więc tutaj trzeba trochę bardziej bezpiecznie zagrać tą gierkę, tym bardziej no tą Bibi trzeba by było wywalić, ale ona nas odepchnęła i pyk, i zabita. Mamy tutaj, no remis, tak naprawdę, no oni mają tylko przewagę złotej gwiazdki, złotej, Boże, <laughs> niebieskiej gwiazdki, sorry widzowie. Ja już gadżetów nie mam, więc tutaj jest trochę średnio. Cofnijmy się. No i poczekajmy tutaj w tym krzaku. Tutaj jest ta Bibi, więc może byśmy ją zabili. Dobra, najsik. I teraz został mi jeszcze ulcik do właśnie zrobienia czegoś takiego. Nie o to mi chodziło, ale wygraliśmy, więc moim zdaniem spoko. Więc co widzowie, tak naprawdę to będzie na koniec. Będzie to koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Kupiliśmy sobie nowego skina do Poco, który jest w miarę gites i jest po drugie zbugowany. Może dadzą mu tą cenę 200 i ludzie, którzy go nie kupili, będą żałować. No i co, ja wam dziękuję za oglądanie. Ja idę dalej wbijać Golden Musketeery na Poco, wiem, to dziwnie brzmi. No i co, nara.